Kiedy jesteś młody, pełen energii i wielkich marzeń, wierzysz, że życie będzie serią spektakularnych scen, idealną podróżą, miłością jak z filmu, błyskotliwą karierą, która zrobi wrażenie nawet na tych, którzy nigdy w ciebie nie wierzyli. Myślisz, że szczęście jest zawsze wielkie, pełne efektów specjalnych jak epicki zwiastun na YouTubie. Ale rzeczywistość prędzej czy później daje ci policzek i budzi cię do życia. Twoje życie nie będzie festiwalem fajerwerków. Przez większość czasu będzie banalne. I właśnie w tym tkwi pierwsza wielka pułapka. Podczas gdy dążysz do tego, co niezwykłe, tracisz z oczu to, co naprawdę podtrzymuje egzystencję. Małe rzeczy, które wydają się nieistotne w pośpiechu młodości, są tym, co ostatecznie ratuje twoje zdrowie psychiczne. Gorąca kąpiel po ciężkim dniu, cisza w domu w dowolną noc, głupi śmiech kogoś, kogo kochasz. Tylko że jeszcze tego nie wiesz. Nadal uważasz, że szczęście to zbiór efektownych osiągnięć, które można opublikować na Instagramie. I właśnie dlatego życie, sarkastyczne jak zawsze, wykorzystuje ból jako nauczyciela. Przychodzi bez ostrzeżenia, burzy twoje plany i pokazuje ci kruchość wszystkiego, co uważałeś za niezbędne. Dopiero po nieoczekiwanej utracie pracy, egzaminie, który nie przyniósł dobrych wiadomości, lub złamanym sercu zaczynasz zdawać sobie sprawę. Być może to, co lekceważyłeś jako niewiele, było w rzeczywistości wszystkim. Ta lekcja nie jest łatwa. Ból jest niegrzeczny. Rozdziera, łamie, poniża. Ale pośród tej brutalności uczy cię również. Pokazuje, że dzień bez niepokoju jest darem, że lekka rozmowa bez osądzania jest luksusem, że popołudnie bez zobowiązań może być jak wygrana na loterii. Starsi wiedzą o tym lepiej niż ktokolwiek inny. Dziadek na placu nie przesadza, patrząc na swojego wnuka bawiącego się jak na spektakl. On po prostu zrozumiał to, czego ty jeszcze nie zrozumiałeś. Życie nie składa się z wielkich wydarzeń, ale z ulotnych chwil. A kto nie nauczy się dostrzegać wielkości w zwyczajności, pewnego dnia będzie miał tylko tęsknotę do noszenia. Właśnie wtedy zaczyna się dojrzałość. Nie jako siwe włosy, ale jako mądrość, by przestać oczekiwać zbyt wiele. Wtedy zdajesz sobie sprawę, że szczęście nie tkwi w epickich osiągnięciach, ale w braku burzy. Że spokój nie jest nudą, ale przywilejem. Że prawdziwa niezwykłość nigdy nie tkwiła w tym, do czego dążyłeś, ale w tym, co zawsze ignorowałeś. To jest punkt wyjścia tej podróży. Od gorącej kąpieli do kojącej ciszy. Od bólu, który uczy, do śmiechu starszych. Od iluzji niezwykłości do raju ukrytego w niczym. Jesteś o krok od przejścia drogi, która prowadzi od arogancji młodości do klarowności dojrzałości.
A jeśli będziesz miał odwagę kontynuować, odkryjesz, że niezwykłość nigdy nie istniała. Istnieje tylko zwyczajność widziana nowymi oczami. Tylko że cena tej lekcji jest cholernie wysoka i jest to ironia, o której prawie nikt ci nie mówi. W końcu delektowanie się małymi przyjemnościami nie jest zaawansowaną cnotą filozoficzną, a jedynie znakiem, że dostałeś już wystarczająco dużo, aby docenić odrobinę spokoju. I zgódźmy się, spokój jest największym luksusem na rynku dorosłego życia. Zastanów się, jak przestać gonić za niezwykłością i zacząć doceniać gorącą kąpiel. Czy zauważyłeś, że wszyscy spędzają połowę życia wierząc, że szczęście jest zawsze czymś spektakularnym, sceną z filmu z epicką ścieżką dźwiękową i fajerwerkami w tle? Obietnicą błyskotliwej kariery, filmowych związków, podróży godnych milionerów. Tylko że rzeczywistość jest inna. Większość twojego życia będzie absurdalnie zwyczajna. I to nie jest obraza, to czysta rzeczywistość. Wiesz, dlaczego cały czas jesteś sfrustrowany? Ponieważ spędzasz zbyt dużo czasu oczekując, że twoje życie będzie zwiastunem na YouTube. Szybkie cięcia, dramat, piękni ludzie i inteligentne dialogi. Ale twoje prawdziwe życie bardziej przypomina film ASMR. Nie dzieje się nic nadzwyczajnego, ale jeśli się wsłuchasz, dostrzeżesz dziwną, cichą, niemal terapeutyczną przyjemność. Pomyśl, ile razy miałeś ogromne oczekiwania dotyczące najlepszego dnia w swoim życiu. Idealna podróż, epickie spotkanie, awans w pracy. Wszystko to mija zbyt szybko. A co pozostaje? Zwykłe wieczory, podczas których największą przyjemnością jest leżenie pod gorącym prysznicem, owinięty ręcznikiem, przez całą godzinę wybierając serial, którego nie obejrzysz. Właśnie wtedy życie chwyta cię za kołnierz i pokazuje prawdę. To zwyczajne chwile ratują twoje zdrowie psychiczne. A gorący prysznic staje się tego metaforą. Nie narzuca terminów, nie ocenia cię, nie narzeka na twój brak kreatywności. Prosi tylko, żebyś przestał być pośpiesznym idiotą i zdał sobie sprawę, jak dobrze jest siedzieć w ciszy, czując wodę spływającą po skórze. 10 minut w ten sposób jest warte więcej niż jakikolwiek motywacyjny coach obiecujący życie twoich marzeń. Kiedy jesteś młody i pełen energii, chcesz, aby każdy weekend był niesamowity. Wydajesz pieniądze na nudne imprezy, zmuszasz się do spotkań, które nie mają sensu. Wracasz do domu zmęczony i myślisz, dlaczego do diabła zrobiłem to sobie. Po kilku bliznach zdajesz sobie sprawę z prawdy. Cały weekend bez żadnych zobowiązań jest egzystencjalnym odpowiednikiem wygranej na loterii. Ta zmiana jest początkiem dojrzałości. Twój mózg w końcu uczy się olewać wysokie oczekiwania. Odkrywasz, że szczęście nie polega na prestiżowej pracy, ani na życiu seksualnym godnym Oscara.
Szczęście to prosty domowy obiad, swobodna rozmowa z kimś, kto nie wymaga od ciebie niczego poza śmiechem i komfortową ciszą. I właśnie w tej prostocie tkwi prawdziwa egzystencjalna rewolucja. Nie chodzi o konformizm, ale o inteligencję emocjonalną. Jest to stwierdzenie, że życie jest już zbyt skomplikowane, aby tracić czas na wymaganie od niego wielkości. To, co niezwykłe, jest iluzją dla tych, którzy jeszcze nie dostali wystarczająco dużo. To, co zwyczajne, jest w rzeczywistości, gdy przyjrzeć się temu bliżej, cudem w przebraniu. Ta świadomość otwiera drogę do czegoś jeszcze głębszego, bólu jako nauczyciela. Bo choćbyś nie wiem jak cenił sobie gorącą kąpiel i wolny weekend, nic nie uczy tak wiele jak potknięcia życia. I tu wkraczamy w kolejny rozdział. Magia dojrzałości nie polega na gromadzeniu osiągnięć, ale na uświadomieniu sobie, że to, co niezwykłe, jest kuszącą iluzją stworzoną dla tych, którzy jeszcze nie doświadczyli wystarczająco dużo. I nie jest to konformizm, ale inteligencja emocjonalna. Nie chodzi o rezygnację z życia, ale o zrozumienie, że masz już zbyt wiele rzeczy, które nie pozwalają ci zasnąć i nie musisz wymyślać fantastycznych oczekiwań, aby wydłużyć listę frustracji. Następnym razem, gdy będziesz pod prysznicem, zamiast obwiniać się za to, że nie masz spektakularnego życia, weź głęboki oddech. Niech gorąca woda zmyje nie tylko twoje ciało, ale także niepokój, który uparcie nosisz w sobie. Ta chwila, prosta, anonimowa, bez publiczności, może być bardziej wspaniała niż jakiekolwiek edytowane zdjęcie, które publikujesz na Instagramie. Prawdziwe szczęście jest proste. Przestań komplikować. Ale dlaczego doszliśmy do tego punktu, w którym cenimy to, co banalne? Ponieważ pojawił się ból, ten sarkastyczny i zrzędliwy nauczyciel. Nie pyta, czy jesteś przygotowany. Po prostu pojawia się, wbija palec w twoją ranę, mocno ją obraca i patrzy na ciebie, jakby mówił: nauczyłeś się teraz, mistrzu? Właśnie w tym momencie życie pokazuje swoją okrutną pedagogikę. Dopiero po przejściu przez najciemniejsze zaułki zaczynasz dostrzegać blask starego słupa oświetlającego chodnik. Ból jest jedynym nauczycielem, który uczy tego, czego szczęście nigdy nie miałoby odwagi szepnąć. Bądźmy szczerzy. Kiedy wszystko idzie dobrze, stajesz się wymagającym nudziarzem. Chcesz najlepszej restauracji, najdroższej podróży, najciekawszej rozmowy. Ale wystarczy, że życie podłoży ci nogę, taką, która sprawia, że leżysz na podłodze, patrząc w milczeniu na sufit i nagle dziękujesz za gorącą kawę, szczere uściski lub po prostu chwilę bez wymagań. Dlatego ludzie, którzy przeszli przez raka, żałobę lub głęboką depresję, mówią z błyskiem w oczach o ptaszkach, zachmurzonym niebie lub zapachu deszczu.
Kiedy życie staje się polem minowym, uczysz się doceniać każdy centymetr bezpiecznej powierzchni, na którą możesz jeszcze postawić stopę. Przed bólem wszystko wydaje się zbyt małe. Po nim nawet cisza staje się święta. I o to właśnie chodzi. Cierpienie kalibruje twoją percepcję, usuwa nadmiar, eliminuje hałas i wskazuje fluorescencyjną strzałką to, co naprawdę ma znaczenie. Ktoś, kto zaczynał od zera, wie, o czym mówię. Jest absurdalne piękno w dniu bez kryzysu, w rozmowie bez napięcia, w nocy bez koszmarów. Ale nikt nie umieszcza tego w motywacyjnych wykładach, ponieważ nie można tego polubić ani sprzedać w książkach z poradami. Problem polega na tym, że społeczeństwo o tym nie mówi. Wolimy historię sukcesu, szybkiego pokonywania trudności, szczęśliwych zakończeń. Tylko że życie tak nie działa. Chcesz nauczyć się smakować słodycze? Najpierw musisz przełknąć gorycz. Chcesz nauczyć się doceniać życie? Musisz przetrwać stratę. Dopiero po bezsennych nocach, płacząc do ostatniej łzy, cisza zwykłego popołudnia brzmi jak symfonia. Dopiero po stracie kogoś prosty uścisk wydaje się cudem. Ból, brzydki, brudny i niezdarny, ma swoją funkcję. Rozbija arogancję, łamie iluzoryczne scenariusze i rzuca cię w prawdziwe życie. I to właśnie w tej scenerii twardego podłoża i rozbitych oczekiwań zaczynasz rozumieć coś, co starsi ludzie znają już na pamięć. Dopiero po niemal oszaleniu, próbując wyjaśnić coś komuś, kto nie chce cię zrozumieć, szczera rozmowa zaczyna mieć znaczenie rzadkiego prezentu. Ból jest taki, niepoetycki, brzydki, brudny, sprawia, że wątpisz w swoje zdrowie psychiczne. Ale spełnia swoją funkcję, niszcząc arogancję, rozrywając wyidealizowane scenariusze i rzucając cię w prawdziwe życie, gdzie spokój jest luksusem, a promień słońca wpadający przez okno może być powodem do uśmiechu. I to właśnie w tej wymuszonej nauce starsi stają się cichymi mistrzami. Oni już wiedzą na pamięć to, co młodzież uparcie ignoruje, że życie jest krótkie, nieprzewidywalne i bezlitosne. Dlatego każda banalna chwila może być ostatnią sceną filmu, który nie będzie miał powtórki. Czy zauważyłeś kiedyś dziadka siedzącego na placu i patrzącego na bawiącego się wnuka z takim samym podziwem, z jakim ogląda się zorzę polarną? Dla ciebie wydaje się to przesadą, dla niego jest to objawienie. Młodzi traktują to jako kolejną sobotę, kolejną wizytę, kolejne nudne popołudnie. Ale dla tych, którzy widzieli, jak czas mija jak traktor, zabierając ludzi, wspomnienia, a nawet zdrowie, nic nie jest kolejnym. To wszystko. Każdy dziecięcy śmiech rozbrzmiewa jak hymn ciągłości. Każdy kawałek ciasta w ogrodzie jest domowym cudem.
Kluczem do tego postrzegania jest coś, czego młodzi ludzie unikają – świadomość końca. Osoba starsza wie, że nie zobaczy, jak jej wnuk kończy 40 lat, że być może nie będzie uczestniczyć w następnych świętach Bożego Narodzenia. Zrozumiała już, że życie jest zbiorem ulotnych chwil i że jeśli nie delektujesz się nimi w danej chwili, to znikają, pozostawiając jedynie gorzki ciężar żalu i stos zdjęć, które nic nie znaczą. Nie chodzi tu o romantyzowanie starości. Jest ona trudna, boli kości, niesie ze sobą niepewne diagnozy, kolejki w szpitalach, nieobecności, których nigdy nie da się wypełnić. Ale paradoksalnie to właśnie w tej sytuacji kwitnie surowa mądrość. Mądrość dostrzegania piękna w tym, co pozostało. To widzieć w biegnącym wnuku echo syna, który kiedyś był niemowlęciem. To dostrzegać w zachodzie słońca wspomnienie wszystkich innych, którzy już odeszli. To dziękować za to, że wciąż tu jesteśmy, nawet jeśli wszystko boli. Młodość żyje rozproszona iluzją niezwykłości. Pędzi w poszukiwaniu wielkich osiągnięć, oklasków, historii rodem z kina. Ale ci, którzy doświadczyli straty, wiedzą, że życie opiera się na szczegółach. Zapachu kawy o poranku, cichej towarzystwie kogoś, kto nie oczekuje niczego w zamian, pochmurnym popołudniu, podczas którego nie wydarzyło się nic wielkiego, a mimo to było idealne. Dlatego też, gdy starsza osoba powtarza oklepane zdanie, że szczęście tkwi w prostych rzeczach, nie próbuje być miła. Daje ci cios w aksamitnej rękawiczce. Ostrzega cię, że pogoń za wielkimi rzeczami przy jednoczesnym ignorowaniu teraźniejszości jest pewną receptą na pustkę. Krzyczy do ciebie w ciszy: hej, głupku, spójrz teraz, zanim zamieni się to w tęsknotę. Nie jest to przesłanie o konformizmie, ale o przetrwaniu. To mądrość, której nie da się zawrzeć w książkach, wykładach ani poradnikach samopomocy. To rodzaj prawdy, która rodzi się tylko z nagromadzonych strat. I właśnie ta mądrość otwiera drogę do najbardziej wyrafinowanej sztuki dojrzałości. Nie oczekiwać wielkich rzeczy i dzięki temu dać się zaskoczyć wielkością ukrytą w każdym szczególe. Ty tam, po drugiej stronie ekranu, prawdopodobnie nadal uważasz, że to, co niezwykłe, zawsze znajduje się na kolejnym stopniu. Kolejna wycieczka, kolejne osiągnięcie, kolejna wielka historia miłosna. Wierzysz, że życie ma sens tylko wtedy, gdy eksploduje kolorami, gdy ma efekty specjalne, gdy wygląda jak reklama francuskich perfum. Ale pewnego dnia, jeśli będziesz miał szczęście, a także kilka potknięć po drodze, zdasz sobie sprawę, że to, co najbardziej niezwykłe, nie było przed tobą. Było ukryte w tym, co nazywałeś bzdurami, śmiechu twojej babci, zapachu obiadu twojego ojca, spojrzeniu twojego dziecka proszącego o przytulenie.
A kiedy nadejdzie ten dzień, będziesz jak stary człowiek na placu, stojący ze łzami w oczach, uśmiechający się z chęcią płaczu, podczas gdy wszyscy wokół nie rozumieją, dlaczego do diabła wzruszyłeś się czymś tak banalnym. To jest wyrafinowana sztuka dojrzałości, nie oczekiwać wielkich rzeczy. Młodzież żyje w przekonaniu, że szczęście musi być epickie. Marketing sprzedaje to cały czas. Rajskie podróże, związki jak z filmów, wyrzeźbione ciała w idealnym oświetleniu. Filmy i książki wzmacniają iluzję, że życie musi być niekończącą się ucztą intensywnych emocji. Tylko że takie oczekiwania to najszybsza droga do frustracji. Bukowski, ze swoim lucydnym pesymizmem, powiedziałby, że to przepis na półkę pełną rozczarowań. Prawdziwa dojrzałość nie przychodzi wraz z siwizną, ale wraz z umiejętnością zaakceptowania faktu, że zdrowie psychiczne zależy od tego, by nie oczekiwać zbyt wiele. To zrozumienie, że będą dni, w których nic się nie wydarzy i że mimo to są one darem. Nie jest to gadanie mnicha zen ani filozofia z almanachu. To czysta, emocjonalna przetrwanie. Myślisz, że zadowalasz się niewielką ilością, podczas gdy w rzeczywistości w końcu widzisz jasno. Wcześniej marzyłeś o wymarzonej podróży, teraz modlisz się o tydzień spokoju w domu, bez żadnych wymagań. Wcześniej chciałeś idealnej osoby, teraz ktoś, kto słucha bez osądzania, wydaje się cudem. To nie jest krok wstecz, to ewolucja. Zamieniłeś niemożliwe na możliwe i odkryłeś, że to, co możliwe, jest absurdalnie dobre. Ta zmiana wymaga jednak wyrafinowanej umiejętności. To nauka delektowania się letnią kawą bez narzekania na temperaturę, cieszenia się rozmową bez oczekiwania, że zmieni ona twoje życie, doceniania pochmurnego popołudnia bez błagania o pojawienie się słońca. To zaprzestanie przekształcania każdego dnia w wydarzenie, ponieważ prawda jest prosta. Niektóre dni są po prostu dniami. I wszystko jest w porządku. Ironią losu jest to, że kiedy przestajesz oczekiwać wielkich rzeczy, one w końcu się pojawiają. Nie dlatego, że wszechświat postanowił cię wynagrodzić, ale dlatego, że stworzyłeś nowe spojrzenie. To, co niezwykłe, zawsze tam było, ukryte pod pozorem banalności. To ty byłeś zbyt ślepy, aby to dostrzec. Ten głupi śmiech w grupie na WhatsAppie, piosenka, która leci w radiu w korku i przywołuje dobre wspomnienia, nieoczekiwany komplement od kogoś, kto ledwo cię zna. To jest wolność. To ucieczka z klatki nierealistycznych oczekiwań i swobodne poruszanie się po świecie, odnajdywanie sensu tam, gdzie nikt inny nie patrzy. Niewinni, którzy wciąż żyją w iluzji fajerwerków i idealnego życia na Instagramie, spojrzą na ciebie i pomyślą, że się pogodziłeś. Biedacy.
Nie zrozumieli jeszcze, że prawdziwa wolność nie polega na posiadaniu wszystkiego, ale na potrzebowaniu niewiele. I właśnie ta wolność przygotowuje grunt pod największe z objawień. Odkrycie, że raj nie ma w sobie nic spektakularnego. Mieści się on w bezsensownym wtorku, leniwym popołudniu, w komfortowej ciszy. Ale aby dotrzeć do tego punktu, trzeba przejść przez piekło. Nauczyłeś się już, że piękno nie tkwi w fajerwerkach, ale w ciszy zwykłego popołudnia, w chlebie z masłem, w głupiej rozmowie, która nie prowadziła donikąd. Nieoczekiwanie wielkich rzeczy nie oznacza rezygnacji z życia. Oznacza to uwolnienie się od scenariusza, który nigdy nie był twoim scenariuszem. Oznacza to odkrycie, że to, co podstawowe, gdy naprawdę się na to spojrzy, może być niezwykłe. Ktoś, kto odwiedził piekło duszy, wie, że raj może polegać po prostu na tym, że nie ma nic pilnego do załatwienia w zwykły wtorek. I tu pojawia się ironia, którą daje tylko dojrzałość. Dla tych, którzy nadal wierzą, że szczęście tkwi w epickich osiągnięciach, dzień bez robienia nic brzmi jak strata czasu. Ale dla tych, którzy przeszli przez mroczne korytarze depresji, wypalenia, chorób, strat i rozczarowań, ten sam dzień wydaje się cudem. To brutalny kontrast między tymi, którzy nigdy nie upadli, a tymi, którzy musieli się czołgać. Pierwsi nazywają to nudą, drudzy wolnością. Ale ta wolność nie przychodzi łatwo. Kiedyś, kiedy jeszcze biegłeś maraton po uznanie, wierzyłeś, że spokój to nuda, że siedzenie w piżamie w domu to synonim porażki. Chciałeś intensywności, jakby śmierć miała cię oszczędzić za życie na wysokich obrotach. Życie, jak zawsze, odpowiada w jedyny sposób, jaki zna, niszcząc cię trochę, zmuszając cię do radzenia sobie z dniami, w których wstanie z łóżka wydaje się wspinaczką na Everest z plecakiem pełnym traum. I właśnie w tym momencie wyczerpania zmienia się miara. Przestajesz mierzyć szczęście ilością hałasu i zaczynasz mierzyć je jego brakiem. Raj przestaje być więc rajską plażą i staje się przestrzenią bez powiadomień, bez wymagań, bez osądów. Raj to teraz wygodna sofa, otwarte okno, krzywe światło późnego popołudnia przypominające, że mimo wszystko nadal tu jesteś. Kto nigdy nie przeszedł przez piekło, patrzy na ciebie i współczuje ci. Uważa, że stałeś się apatyczny, pogodzony z losem, pozbawiony ambicji. Nie wiedzą jednak, że nie pogodziłeś się z mniej, uwolniłeś się od nadmiaru. Odkryłeś, że życie nie musi być spektakularne, aby było warte przeżycia. Wystarczy być wystarczająco zdrowym, aby zdać sobie sprawę, że nuda, kiedy już zmierzyło się z paniką, jest pieprzonym przywilejem. Następnym razem, gdy znajdziesz się w pustym dniu, w którym nie dzieje się nic szczególnego, zatrzymaj się. Rozejrzyj się. Zauważ. To, co wydaje się niczym szczególnym, może być dla kogoś, kto płakał przez wiele nocy z rzędu, prawdziwym rajem.
Nie ma neonów, nie ma sceny, nie ma publiczności, ale jest spokój. A po kilku rozbiciach zrozumiesz, spokój jest wszystkim, co się liczy. Jeśli ten tekst miał dla ciebie sens, jeśli w którymś momencie odnalazłeś się w nim, polub film i zasubskrybuj kanał. To miejsce dla tych, którzy są zmęczeni iluzjami i chcą spojrzeć na życie bez upiększeń. A jeśli chcesz wesprzeć tę pracę, przekaż dowolną kwotę. Twoje wsparcie podtrzymuje tę rozmowę, której nie znajdziesz w powierzchownych wykładach. Teraz napisz w komentarzach słowo, które symbolizuje twoje zaangażowanie w tę podróż. Może to być pokój, lucydność lub wolność. Wybierz to, które najbardziej rezonuje z tym, co chcesz nieść ze sobą od teraz.